Spróbujemy to jakoś obejść bokiem może. Przez hotel. To jest tył hotelu Royal. Przez, przez kuratorium nie przejdziemy, bo pozamykane. Także największy hit Zenka słyszycie od zaplecza na podwórku. Mówiłem, że tak będzie. To było do przewidzenia przecież. Nomen omen przechodzimy koło knajpy z Jack Sparrow, którą Zenek sprzedał. Pomysł nie wypalił, bo moim zdaniem knajpa powinna nazywać się Knajpa Zenka Martyniuka, a nie Jack Sparrow. No ale czytam, że Daniel tam szaleje. Już się pokłócił z drugą żoną bodajże. Tutaj widzimy bariery antyterrorystyczne, tudzież samochód Straży Miejskiej. Zobaczcie, że przynajmniej zostawili tą przerwę tutaj na środku, jakby karetka musiała podjechać, czy straż pożarna. I to jest to, co mówiłem, słuchajcie, ci ludzie nic nie widzą tutaj, widzą plecy tylko, widzą plecy innych ludzi. Cały rynek pełny.
Także co tu dużo mówić, tak jak mówiłem, będzie to tragedia, jest to tragedia, jest to katastrofa. Tak, można powiedzieć, że jest to szaleństwo, tak jest. Wrócimy chyba przez hotel albo przez Suraską w jakiś sposób tam. Chyba nawet przez Suraską, żeby ominąć ten tłum ludzi.
Stójcie w miejscu. No dobrze tam kręci.
A to auto ko Zenka Martyniuka. Załóżmy, że tak. Albo i nie. Idziemy przez Suraską jednak. Ominiemy hotel tym razem. O, chwila ciszy. Tutaj zabudowa wytłumia dźwięki koncertu. Jaki ten Białystok jednak momentami dalej jest brzydki. Aż oczy bolą.
Chyba, nie wiem.
No i kończymy relację z tej jakże dużej imprezy, jakże ogromnej porażki w Białymstoku. Zobaczcie, jakie tłumy ludzi idą na imprezę. Po prostu tłumy.